Rust Legacy. Kiedyś to było, co nie? Te wszystkie wspomnienia ze starego Rusta. Gdy dopiero poznawaliśmy grę. Zaczynaliśmy uczyć się grać. Tylko że ja mam pewien sekret. Nigdy nie grałem w starego Rusta. Moja przygoda z Rustem zaczęła się w dwa tysiące szesnastym roku. O ile wcześniej oglądałem filmy z tej gry, to dopiero w dwa tysiące szesnastym roku kupiłem Rusta i zacząłem w niego grać. Tak przy okazji, wiecie za ile kupiłem tego Rusta? Sprawdziłem sobie i za całość zapłaciłem siedem euro. Fakt, że było na wyprzedaży pięćdziesiąt pięć procent, ale ile teraz Rust kosztuje? sto cztery, <laughs> sto czterdzieści dwa złote? A ja kupiłem go za jakieś trzydzieści, trzydzieści parę. Nawet na wyprzedaży Rust by kosztował pewnie z siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. <laughs> Oj, oj. Ale nie jesteśmy tu po to, żeby rozmawiać o tym, ile kosztuje Rust i ile powinien kosztować, ale żeby sprawdzić, jak wyglądał Rust kiedyś, dawno temu. Nie ma już do niego oficjalnych serwerów, ale jest grupa ludzi, która utrzymuje serwery stworzone przez nich samych. Więc bez zbędnego przedłużania, oto moja pierwsza przygoda z Rustem Legacy. I oto Rust. Tak jak wyglądał pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku. Wyglądał, muszę przyznać, cholernie dziwnie. Jak wspominałem wcześniej, nie grałem w tą wersję Rusta. Wydaje mi się, że mogłem w nią zagrać wtedy, kiedy kupiłem Rusta, bo można było jeszcze wtedy jakoś wejść do tej wersji. Nigdy nie doświadczyłem Rusta Legacy w całej swojej krasie. Te, muszę przyznać, że teraz też nie będę grał tak, jak się powinno się grać, bo to jest serwer postawiony chyba w Ameryce. Yy, ciężko znaleźć serwery, niektóre są z cheaterami i tak dalej. Tu jest anti-cheat, ale niestety ten serwer znajduje się właśnie w Ameryce i ping będzie chyba no dość duży. Nie wiem, nie mogę go sprawdzić. Pierwsze co zauważyłem, cholernie mocno trzęsie się. Ktoś za mną był? Cholernie mocno trzęsie się ekran przy bieganiu. Nawet przy chodzeniu. Nie wiem, jakby było przy strzelaniu. To jest pochodnia. Nie wiem, jakby było ze strzelaniem. A mam zamiar postrzelać. Wiem, że... Bo oglądałem kawałek filmiku kogoś, nie pamiętam kto, ktoś robił, nie z Polski, ktoś robił filmik właśnie o tym Ruście, że nie opłaca się bić drzew, bo są takie kubki drzew na ziemi niby gdzieś. Bazy wyglądają śmiesznie na dzisiejsze standardy. <laughs> Oczywiście nie można otworzyć drzwi. To wydaje mi się, że jest monument. Tak, to jest monument, bo przyznam, testowałem grę wcześniej, wszedłem na, no dosłownie na serwer na chwilę i tutaj były takie chatki. Właśnie! To pamiętam już z Rusta Experimenta, że kamienie dają wszystko. I siarkę, i metal, i kamień. To jest ciekawe. Ciekawe jest też to, co tutaj jest. Tu nie ma nic. Tu też nic nie ma. To jest monument. <laughs> Ja wiem, ja się śmieję, no ale... Wybaczcie, nie gram w tą grę. O, klo. Kurwa. <laughs> Z M cztery w łeb. A teraz wiadomość od naszego sponsora. Na stronie Isle of Men kropka E U znajdziecie różnej maści kosmetyki do pielęgnacji brody, takie jak szampony, olejki i balsamy. Nie macie brody? Nic straconego. Isle of Men oferuje również serię kosmetyków dla mężczyzn. Z kodem owsikuss dostaniecie dziesięć procent zniżki. Ej, nie można powiedzieć, że to nie Rust. Okej. Dobra robota. Dobra robota. <laughs> Dobra robota. Gościu, gościu, postarałeś się bardzo. Będzie, mówię, będzie ciężko e, cokolwiek ugrać, bo straszne będę miał lagi. Na razie jedyne, co chcę zrobić, to zobaczyć, co w tej grze można robić. Chcę zbudować bazę, zobaczyć, jak się buduje. Może przejść się na jakieś monumenty. Nie, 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 świnko, nie atakuj mnie. To jest świnia. Ulala. Tam jest sarenka. Ulala. To jest armor, inventory. Eee, no to otwieram tabem. A crafting, okej, na górze nie widziałem. Crafting, survival. Campfire, sleeping bag, wood storage box, wooden, wooden shelter, low grade, workbench, stone hatchet. <clears throat> Skraftujmy hatchet. Obczajcie, mam hatcheta.
Chodź tu, chodź tu. Lejeń! Są tutaj mody na tym serwerze. Więc no, na przykład będziemy skipować noc. <laughs> Nice. Udka z kurczaka? Co? O. Dobra, mam hatchet, ale jeszcze powinienem mieć inaczej. Czy tu nie ma... A, jak to się nazywa? Pickaxa? Wooden barricade, campfire, sleeping bag, wood storage box, wooden door, wood shelter, workbench, stone hatchet, furnace. Potrzeba mi low grade'a i kamieni. Torch, high quality metal, low quality metal. <clears throat> Sorry. Spike wall, bed, repair bench. A i tu chyba trzeba w ogóle na przykład sobie wszystko crafcić. Nie ma building planu, tylko żeby coś mieć, budynek, to trzeba go skraftować. Ok, tym jakoś bije ten kamień. Nie wiem, czy tak powinno się robić, bo nie widzę pikaksa nigdzie w tym, w budowaniu. Czy to jest dzik, czy to jest świnia? Znaczy, nie świnia. Eee, niedźwiedź. Chodź tu. Te dźwięki. W ogóle nieadekwatne do tego, co się <laughs> dzieje, ale, ale są. Wiem, że ktoś, jak wrzuciłem posta ze zdjęciem z tego, z tego Rusta, pisał, że są gdzieś pikaksy, że jak się miało pikaksa, to o, więc obstawiam, że pikaksy gdzieś są, ale nie wiem, no nie wiem, jak je zdobyć. Nic na to nie poradzę. Nie grałem w tą wersję gry, nie znam się na tym. Jedyne, co mogę robić, to próbować ogarnąć to w taki sam sposób, w jaki ogarniam normalnego Rusta. A tak, i jeszcze zapomniałem, bazy się nie rozpadają. Przecież rozpadanie baz, nawet nie wiem, czy tutaj te ceki są. Rozpadanie się baz weszło dopiero w eksperymentalu. Wiem, że jestem głodny.
Ale pany, mogę zrobić teraz furnace, piecyk. Mogę postawić bazę i mogę w niej żyć. Postawię bazę, zrobię drzwi. A tu nie ma chyba nawet, nie można chyba nawet trójkątnych fundamentów stawiać. Ja pierdzielę. Jest tak wiele rzeczy w Raście, które my uznajemy za no takie niezbędne, za, za podstawę tego Rusta, których tutaj nie ma. No i oczywiście problem jest taki, że jeśli zginę, a obstawiam, że zginę, to ja nie wrócę do swojej bazy, bo ja nie będę wiedział, gdzie ta baza jest. Dobra, zobaczmy, jak się buduje. Parts. Wood Foundation. Muszę mieć wood planks. Wood Foundation. Craft. Ściana. Jedna jedną potrzeba cztery. O, fuck. Cztery. Już mnie nie stać. Mogę trzy ściany postawić. Drzewa się nie przewracają. Ani nawet nie znikają, tylko napis There's no wood left here. Kur... Doorway. No ale jeszcze muszę zrobić sufit. Potrzeba mi na to sześć desek. Będę mieszkał niestety na razie w jeden na jeden, bo farmienie tutaj to jest hardcore. Kurde! A, jestem głodny. I przez to na przykład wolniej farmię. Czyli muszę zrobić sobie ognisko i upiec trochę mięsa. To jest akurat fajne, że bycie głodnym coś daje. Okej, cook. Pali się. <laughs> Pali się ogień. Ja w tym czasie zobaczę, czy nie mogę na przykład tutaj postawić tego fundamentu. Wygląda na to, że mogę. To bym jedną ścianę miał z tyłu. Mi te trzy ściany wystarczyły. To będzie mój dom. Nie mogę tego postawić, bo możliwe, że fundament postawiłem zbyt blisko brzegu. Okay, prawym się obraca. <laughs> Jak to się stawia? Powiedz, że się ugotowało. Jest.
Jest! Uratowany! Nie umrę z głodu. Tylko nie wiem, dlaczego nie mogę postawić tutaj nic na tym fundamencie. Czy to moja wina? Bo źle postawiłem? Ja nie wiem, jak ludzie w to grali. Okej, jeszcze jedna deska. Please. Bogowie tej gry. Dajcie mi siłę, żebym nie zginął, dopóki nie zbuduję bazy. Postawię go tak, please. Dajcie mi zbudować bazę. A dlaczego ja zrobiłem cztery ściany, a za... Nie zrobiłem sufitu, tylko zrobiłem cztery ściany. Ja pierdzielę. Okej. To teraz moje pytanie. Jak się stawia na fundamencie ściany? Czy ja muszę pilary jeszcze do, dookoła zrobić? Wygląda na to, że muszę się dokształcić. <laughs> O. No wygląda na to, że ludzie, którzy grali w tą grę wiele lat temu, ci przedwieczni, pradawni bogowie, stawiali pilary, żeby <laughs> zbudować. Okej, załóżmy, że mam trzy na razie pilary. Czyli teoretycznie, jeśli postawię je na rogach, czyli z piątka, o w taki sposób na przykład, to pomiędzy nimi będę mógł postawić ściany, tak? Okej. Wszystko rozumiem. Piąteczka. Czy to ma jakieś dobre i złe strony? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia i w tym momencie to już chyba najmniejszy z moich problemów. Potrzebuję jednego pilaru jeszcze. I sufitu. Ok, postawmy sprawę jasno. Dachy są przereklamowane. Postawmy piecyk sobie w rogu. <laughs> O, czy to działa w taki sposób? Nie mam pojęcia, w jaki sposób to działa. Ale niech się przepala. Chcę się przejść, znaleźć jakieś zwierzę, bo chciałbym postawić baga też. Baga blisko Radtownu, żeby nie... Ja tu nie trafię następnym razem. Będę musiał poszukać w necie, w jaki sposób tutaj działa mapa. A, patrzę, mój ten. Yy, moja siekiera jest żółta. Czyli tu jest wytrzymałość. Dobrze wiedzieć. Piątka.
I szóstka. <laughs> Mam bazę. Mam bazę. Jak zrobić pudełko? Czas zacząć odkładać trochę rzeczy na starość. A tu są w ogóle komendy, to czekajcie. Set home jeden. Okej. I mogę się tu teleportować teraz. I panowie, i panie, jesteśmy w grze. Dobra, jak się robi łuk? Bow, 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 bow. Bed, bronie, hunting bow. Wood i cloth. Pięć clotha i dużo wooda. Okej, na to mnie stać. Mamy łuk. Strzały to też nie problem, bo tutaj chyba miałem kamień. Nie można strzał podnosić, z tego co mi wiadomo. Metal się przepala, przepala się ładnie. A ja mogę zabić tych kutangów czekających na mnie. Chyba że już sobie poszli. Niedźwiedź dalej tam jest. Okej. Nigdy nie strzelałem z tego łuku. Co to za kon? To przeleciało nad nimi. To już nie. Mam nadzieję, że nie wejdziesz do mojego domu. On jest martwy. Strzały są nie do podniesienia. Z tego co widziałem, jeśli dobrze widziałem, to właśnie podniosłem krew. Tak, to była krew. Do czego jest krew? Do cholery. A są tu jakieś kity? Starter jest. Kurwa, tu są kity z ciuchami, z, z tymi, z żarciem, a ja się jak robak boję. Okej. Kit home. I tu są metalowe drzwi. I... O! Powiedzmy, że to będzie mój airlock. Okej, to jest airlock. O, a ja tyle się męczyłem. Nie. No ale w takim razie, jak już mamy jakieś itemy, mamy... E, co mamy? Mamy broń, to pójdę na ten Rattown. Zobaczę, co tam się dzieje, co, co w ogóle, co to jest za gra. Czyli wbijamy i wybijamy, bo nie wiem, jak rady zdjąć. Tu nic nie ma.
Okay. Obstawiam, że jestem martwy od radów. Szczerze mówiąc, spodziewałbym się tego. Właśnie goni mnie jakaś chmara zwierząt. Mam czterysta radów. Chociaż w sumie te rady spadają, a e, H P nie tracę. A wszystko to dla czterech clotha i czterech ammo do shotguna. What the fuck. Okej. Więc zobaczmy, czy mogę skraftować... Znaczy inaczej. Rewolwer. Co potrzebuję na rewolwer? Metal fragmenty, wood i cloth. Metal fragmenty mam tutaj. Wood mam troszkę tutaj i tutaj mam clotha. I resztę wood mam tutaj. Tylko że muszę sprawdzić, z czego się robi amunicję. Gunpowder. A gunpowder się robi z sulfura i charcoala. Ok. Czyli, no tak jak w Ruście. E, sulfur powinienem mieć. A jak? Charcoal oczywiście też mam. Więc zabieramy się za przepalanie. Requires workbench. Ach, tak. A do workbencha potrzebne są stonesy i wood. Czyli nie zrobię rewolwera, bo nie będę miał drewna. Workbench. Okay. Mam pełno clotha. To znaczy, że mogę na przykład zrobić sobie e, bag. Gdzie jest wooden barricade? Sleeping bag. Pyk. Mogę wziąć drewno i tutaj to, i to, i to, i to. I chyba mogę zrobić na przykład rewolwer. Tak, jestem przy workbenchu? Jest. I chyba mogę wziąć węgiel. Dużo, dużo węgla. I chyba mogę zrobić na przykład gunpowder. I na przykład mogę zrobić ammo. To jest cztery ammo. Nie cztery staki ammo. To jest cztery ammo. Okej. Rewolwer, trzeba przyznać, wygląda prawie tak samo. Runda druga Radtowna. Szybka akcja. Eee. Mam pepione. Idę to odnieść, zanim sobie krzywdę tym zrobię. Ale przysięgam, że jak zlutuję do końca tego Radtowna, to pójdę z tym na świat, żeby się wywalić. To są te naradowane bestie, nie?
Jakoś nie umarły zbyt. O! Pickaxe! Mam pickaxa, idę go przetestować. Pany, please, dajcie mi jeden kamień. Chcę zobaczyć, jak pickaxe działa. Okej. Wizja. Kamień zdobyty. Cel namierzony. Udaje się w stronę kamienia. Uwaga, pierwsze farmienie w raście. Ho, ho, trzy strzały i nie ma skały? Pany. Pickaxe O P. W drodze powrotnej zajdę na tego Radtowna. Okej. Skrzynka. Więcej ammo. Dobrze, dobrze. O, tu nie ma radów. Znaczy są mniejsze. Gunpowder. Latarka. Co? Small, small stash? What the fuck? Bandaże. Please, wejdź do mojego ekwipunku. Okej. Teraz już mnie bije radiacja. To teraz już trzeba uciekać. Okej. Czyli pięćset to jest limit radiacji, którą mogę na siebie przyjąć bez otrzymywania obrażeń. Rozumiem. Okej, jak widać, jestem gotowy. Znaczy prawie, jeszcze zrobię kilka bandaży. Nie wiem, czy to daje coś te leczenie, czy nie, bo leczy się strasznie wolno. Ale idziemy, jak to mówią, na wyjebkę. To wygląda jak Small Rat Town, nie? To wygląda jak człowiek. Kurwa, zabiłem gościa. Zabiłem typa, czajcie? Zabiłem kurwa typa. Jestem z siebie dumny. Fakt, że ten typ nie wiedział, co się dzieje, tak samo jak ja chyba. Ale... Medy? Większe? Kurwa, to jest drop, to nie samochód. Owsik, pamiętaj, tu nie ma samochodu. Oho! Będzie bitka.
<laughs> I po bitce. <laughs> Okej, ale udało mi się kogoś w plecy, ale kogoś zabić. Doświadczyłem tego, jak wyglądał Rust, zanim ja zacząłem w niego grać. I gdyby nie lagi, to byłby nawet fajny według mnie. <laughs> Na pewno jest to gra, którą musiałbym zacząć poznawać od nowa, łącznie z budowaniem, ale hej, pograliśmy, pośmialiśmy się i to by było na tyle. Kiedyś to były czasy. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, a jeśli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Zostawcie komentarz z waszymi najciekawszymi wspomnieniami z Rusta w Legacy pod tym filmikiem i dajcie znać, jeśli chcielibyście poradnik, jak zagrać w takiego Rusta. To było Owsikuss. Trzymajcie się i na razie.